Jest godzina 21:34. A ja witam w nowym odcinku Dori TV. Chciałam na wstępie powiedzieć, że ten odcinek będzie o moim żywieniu teraźniejszym. I pierwszy raz nagrywam selfie sticka, którego kupiłam na promocji. Yeah! W każdym bądź razie myślę, że jest bardzo dobra pora na <laughs> nagrywanie takiego odcinka. Jest prawie godzina 22, jak już żeście prędzej widzieli. Ja byłam już pod prysznicem, więc mam troszeczkę wilgotne włosy, tak? Jak komuś to przeszkadza, to przepraszam, ale może przejdę teraz do meritum sprawy, bo gadam pierdoły. O tej porze zazwyczaj gadam pierdoły. Więc tak, chciałabym wrócić przede wszystkim do mojego wcześniejszego, najgorszego grzechu, jakim była zawsze czekolada, która była jedzona właśnie w stresie, w jakimś niepowodzeniu. Był to tak zwany pocieszacz, tak? Teraz już troszeczkę inaczej to wygląda. Owszem, od czasu do czasu zjem kawałek czekolady. Jest to zawsze czekolada gorzka, czy to dwie, czy trzy kostki, ale jem ją dla przyjemności, a nie dlatego, że nie wiem, coś nie wyszło, mam jakąś załamkę lub żeby właśnie odreagować stres, tak? Tak, moim kolejnym grzechem było też to, że na jakichś wyjazdach zawsze sobie, że tak powiem, popuszczałam wszelkie rodzaje hamulce. Na przykład, owszem, szłam na lody, to od razu podwójna bita śmietana. Znajomi wiedzą, o czym mówię. Uwielbiałam po prostu, znaczy dalej lubię śmietanę, ale tak jak mówię, nie jest to już też z taką przesadą, tak? Że na przykład biorę powiedzmy dwie gałki lodów i tej śmietany jest więcej niż tych lodów, prawda? A to jeszcze zawsze była taka ta pełnotłusta śmietana, co teraz mnie, że tak powiem, troszeczkę jakby obrzydza. Bo nie chciałabym też teraz przesadzać ani i przechodzić z jednej skrajności w drugą. Tak jak zazwyczaj to było, że albo jak robiłam jakąś dietę, zdrowe odżywianie, to było wszystko albo nic. I jak po prostu łamałam jakąś zasadę, to w tym momencie no po co się starać dalej, tak? Hello, przecież złamałam zasadę, więc nie starajmy się już, więc żryjmy dalej, tak? No teraz właśnie nie chcę tak robić, dlatego czasami jakiś drobny grzeszek mi się zdarzy. Kolejnym grzechem. Trudno stwierdzić, czy to jest tak do końca grzech. Chodzi tutaj mi o lody gałkowe, ale tym razem już bez śmietany, tak?
Bardzo lubię lody na gałki, ale właśnie bez śmietany, bez żadnej polewy już tym razem. Zazwyczaj mi dwie wystarczą. Większość ludzi myśli, że nie wiem, jem bardzo ogromne porcje, co no nie jest prawdą. Jem po prostu porcje normalne, natomiast zawsze mnie gubiły właśnie te czekoladopodobne różne rzeczy, batony, słodycze, czy ta śmietana właśnie w tym deserze lodowym i ogólnie popuszczania sobie na jakichś urlopach, tak? Dużo łamanie właśnie tam zasad, jakieś goferki, nie goferki, a u mnie to niestety bardzo szybko się odbija na figurze, tak? Dlatego może teraz przejdę, jak obecnie jem. Nie wprowadziłam, tak jak mówię, jakoś dużo zmian, bo większość zmian typu na przykład, nie wiem, zamiana białego pieczywa na ciemne, to ja już po prostu, nie wiem, biały chleb na przykład jem, jak jestem u kogoś na urodzinach, żeby nie urazić gospodarza. A tak naprawdę już od dobrych 10 lat jestem na ciemnym pieczywie, ale to jest jeden z przykładów. Tu sobie wypisałam, żeby nic nie pominąć. Przede wszystkim jem 4-5 posiłków dziennie. Zazwyczaj są to 3 jakieś większe posiłki, 2 przekąski lub 3 większe posiłki i jedna jakaś przekąska. Staram się w odpowiednich odstępach czasu, niestety no nie zawsze jest to możliwe, aczkolwiek nie chodzę na przykład nie tyle co głodna, co... Bo z tego co słyszałam, nie chodzi o to, żeby po prostu jeść jak się czuje dopiero głód, a właśnie cały czas organizmowi coś tam dostarcza, czyli na przykład co 3 godziny coś. To może być jakiś jogurt naturalny, to może być, nie wiem, banan, to może być jabłko, cokolwiek zdrowego, ale żeby on cały czas coś tam sobie mielił, że tak powiem. No, tak przynajmniej wyczytałam, no nie wiem ile jest w tym rzeczywiście prawdy, aczkolwiek u mnie to dosyć działa, bo rzadko kiedy jestem rzeczywiście głodna, a porcji nie wiadomo jakich wielkich, tak? Potem tak, jeżeli chodzi o kolację, nie wprowadzam tutaj, że nie wiem, jem 2-3 godziny przed snem albo do godziny 18 tylko. Nie, nie, ja potrafię nawet zjeść, szczerze mówiąc, o godzinie 23 jakąś moją kolację, ale mam jedną ważną zasadę. Jest to kolacja białkowa, czyli kawałek rybki pieczonej lub wędzonej, kawałek gotowanego mięsa, jakiś jogurt naturalny, jakaś szklanka mleka, coś właśnie w ten deseń, ponieważ no, to mój organizm spala. No nie wiem ile Jak to działa na przykład na Was, ale tak jak mówię, nie tyję z tego. Podejrzewam, że jakbym jadła jakieś węglowodany, czyli na przykład, nie wiem, makaron, chleb o tej porze albo coś w tym rodzaju, no to na pewno by szybko znowu wzrost wagi był. Kolejne, dużo warzyw i owoców. Do tego raczej nigdy nie musiałam się zmuszać, bo raczej jestem wszystkożerna, że tak powiem. Praktycznie nie ma warzywa, którego bym nie wszamała, tak samo nie ma owocu, którego bym nie wszamała. Wręcz ubóstwiam różne sałatki, różne właśnie sałatki też owocowe, bardzo sobie często robię, lub jakieś koktajle, także no to myślę, że jest zdrowe. Teraz tak, cóż tu autor miał na myśli? Kto mnie zna, to wie, że Dori ma pismo lekarskie i bardzo, bardzo często nawet sama siebie nie umie odczytać, tak. Jest tak źle, więc co tu autor miał na myśli? A, już wiem. Tak. Chodzi o to, że jem w tygodniu więcej ryb na obiad niż mięsa. Nie z jakiegoś przekonania, broń Boże. Chociaż, no, tak jak mówię, nic nie mam do wegetarian czy wegan, bo każdy po prostu uważam powinien jeść tak jak uważa za słuszne. U mnie jest tutaj ale inna przyczyna. Po prostu bardzo ubóstwiam ryby. Pod każdą postacią, jeżeli jest pieczona bądź właśnie wędzona. Uwielbiam też ryby na parze, chociaż mniej niż pieczone w piekarniku. I wszystkie, czy to dorsz, czy to będzie łosoś, czy to halibut, czy to będzie karp, ja po prostu mogłabym się zajadać rybami. W zasadzie chciałabym też mieszkać na Pomorzu, no ale na razie niestety nic z tego. Więc u mnie to tak wygląda, że mięso jem zazwyczaj 2-3 razy w tygodniu, natomiast 4-5 razy w tygodniu na obiad jest to ryba. Wyczytałam, że podobno nie jest to za zdrowe to, co robię, no bo są te różne rtęcie tam, różne inne właśnie pierwiastki, aczkolwiek staram się jeść ryby jeziorne typu na przykład karp, tak? Częściej, a natomiast łososia sobie zostawiam tam na raz w tygodniu, powiedzmy. No i oczywiście łososia szukam w sklepach z odpowiedniej hodowli, żeby właśnie nie miał jakichś dużych zasobów rtęci w sobie. Kolejne tutaj, co widzę, to węglowodany. O węglowodanach już wspominałam. Dawno już zamieniłam węglowodany proste na złożone, czyli takie, które mają niższy indeks glikemiczny. O nim będę opowiadać w następnych odcinkach. Chodzi po prostu o to, że cukier z tych węglowodanów jest uwalniany pomału i w tym momencie dłużej czuje się sytość i jest on spalany na energię, natomiast nie ładuje się z tego, co wyczytałam właśnie w podskórę tłuszczu na przykład.
W każdym bądź razie, tak jak mówię, zamieniłam białe pieczywo na ciemne, makaron z kolei może nie narazowy, bo akurat ten mi nie smakuje, natomiast szukam tylko i wyłącznie makaronu z pszenicy durum. Jest to semolina i on ma też niższy indeks glikemiczny, bo jest to twarda pszenica i makaron też inaczej smakuje, uwierzcie. Potem tak, ubóstwiam kaszę. Pod każdą postacią, każdy rodzaj, czy to jest gryczana, czy to jest pęczak, czy to jest jagniana, po prostu kocham kaszę. Uważam, że w Polsce jest ona mało doceniana, no teraz troszeczkę wraca jakby do łask, także to mnie bardzo cieszy. Więc też no, u mnie kartofle królują zazwyczaj, nie wiem, raz w tygodniu, dwa to już jest góra naprawdę. Ewentualnie jeżeli robię zupę kartoflankę, no to wtedy tak. Powiem Wam, że tyle lat już się przyzwyczaiłam jeść te węglowodany złożone, że jak teraz jem na przykład, no nie wiem, biały chleb czy biały ryż, to mi wszystko smakuje po prostu jak papier. Trochę mi się smaki zmieniły. Potem tak, jeżeli chodzi o masło, masło jem od święta. Zazwyczaj właśnie jem je na wspomnianym urlopie. Natomiast w tym roku tak nie było. Może tam jedną kromeczkę zjadłam z masłem lub jeżeli jestem u jakiegoś gospodarza, to żeby tam nie urazić, no to też tam sobie coś tam skubnę. Aczkolwiek jeżeli widzę, że jest na przykład pomidor czy jakiś ogórek, no to wtedy już nawet mogę bez niczego ten chleb jeść. Wystarczy powiedzmy sama szyneczka i właśnie ten pomidor czy ogórek zrobi mi tak, że ta kanapka jest mokra. Natomiast na co dzień używam, jeżeli chleba nie zostawiam suchego bez posmarowania, to używam albo awokado, takie wiecie, bardziej dojrzałe, albo używam serka bielucha, bo on ma bardzo malutko konserwantów, natomiast rzeczywiście chyba tak jest, bo szybko się psuje. Miałam przygodę z nie masłem, olejem, tak, olejem kokosowym. Natomiast szczerze mówiąc, owszem, może jest zdrowszy, ale kalorycznie jest prawie taki sam jak masło. Ma super wpływ na wszystko, ale ja nie lubię się zmuszać do czegoś, czego nie lubię. I on mi osobiście nie smakuje. Dlatego niekiedy go tam używam na przykład jako odżywkę do włosów, niekiedy go użyję do smażenia. Natomiast na chleb mi nie smakuje, powiem szczerze. Naprawdę wolę jeść w tym momencie suchy chleb. Ale no wiadomo, jak to woli. Następne. Jem dużo jajek. Nie wiem, czy to dobrze, bo są spekulacje, ale tak jak już wcześniej powiedziałam, po prostu jem to, co lubię. Jajka zjem pod każdą postacią, czy to jajecznica, czy to jakieś sadzone, nie na bekonie, a na przykład na jakiejś chudej szyneczce, czy też na smażonych warzywach.
Omleciki, jajko na miękko. Jestem w tygodniu zjeść bardzo dużo jajek. Zrobiłam badania, jeżeli chodzi o cholesterol, jest on w normie, więc naukowcy ostatnio mówili, że prawdopodobnie to była bójda o tym, że one podnoszą, znaczy jajka podnoszą cholesterol, że podobno w żółtku jest ten LDL, czyli zły cholesterol, natomiast białko jakby niwelowało ten zły cholesterol i wtedy on jest praktycznie na tym samym poziomie, więc obojętnie ile się tam jajek zje, jest ok, a jajko moim zdaniem jest bardzo dużą skarbnicą witamin i minerałów. No i też nie czarujmy się, jest kolejną porcją białka, tak? A im więcej białka, tym większa masa mięśniowa. Dlatego no myślę, że jednak dobrze robię. No w każdym bądź razie wyniki badań nie pozostają póki co złudzeń. Kolejnym punktem mojego odżywiania jest nabiał. W tym odcinku będzie to ostatni punkt, ponieważ mam bardzo dużo właśnie tutaj widzę rozpisane. A już też widzę, że bardzo długo nagrywam i podejrzewam, że po 5 minutach nikt już mnie nie będzie słuchał, więc wolę zakończyć właśnie na tym punkcie. Tak jak mówię, chodzi tutaj o nabiał. Bardzo dużo jem nabiału, ubóstwiam w ogóle nabiał, uwielbiam jogurty naturalne, kefiry, o mleko jak najbardziej. Zresztą kto mnie zna, to wie, że po prostu potrafię wypić na jednym posiedzeniu nawet litr mleka. Nie jest to do końca podobno dobre, gdyż mleko tam ma też tam kazeinę i inne różne tam rzeczy. Kazeina podobno jest zła dla nas, nie wiem, tak słyszałam, znaczy dla ludzi. Potem na przykład ma też cukier, ale ja tam w to za bardzo nie wierzę i dlatego wolę właśnie je sobie pić, bo mi po prostu smakuje. Czy dobrze robię, to się okaże na starość. I tak jak powiedziałam, lubię wszystko co naturalne, czyli właśnie kefir naturalny, jogurt naturalny. Natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie słodzone jogurty, no to owocowe, to ich za bardzo nie jem. Raz na ruski rok, jak już, no nie wiem, najdzie mnie właśnie smak, to sobie kupię ten truskawkowy jogurt, ale zazwyczaj jeżeli mam ochotę na jakiś jogurt owocowy, to mieszam jogurt naturalny na przykład ze świeżymi owocami i dodaję do tego troszeczkę miodu. Także tak to u mnie wygląda. A jeszcze jakby do tego dać owsiankę. Uwielbiam owsiankę. Właśnie zapomniałam powiedzieć, że chodzi o węglowodany, że uwielbiam owsiankę. Nie jakieś tam płatki typu kukurydziane, gdzie jest pełno chemii, nie jakieś właśnie inne błyskawiczne płatki, tylko właśnie owsianka. Owsianka u mnie też króluje. Uwielbiam też otręby, które sobie dodaję właśnie do jogurtu naturalnego i właśnie też do owsianki. Także no tak jak widać, nie muszę się do dużo rzeczy zmuszać, bo tak jak mówię, moją dewizą jest przede wszystkim, że jem to, co lubię. Czego nie lubię, no to po prostu nie jem. Teraz powiedziałam masło maślane.
Ale szczegół. Dobrze, na dzisiaj w tym odcinku to wszystko. Tak jak mówię, będę kręcić drugą część o moim odżywianiu. Jeżeli komuś się podobało, zostawię łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania co do mojego odżywiania, proszę zostawcie te pytania w komentarzu pod filmikiem na YouTubie. I życzę wszystkim miłego weekendu, bo film wychodzi w sobotę. Cześć!